Państwa, dwa słowa tytułem wprowadzenia, bardzo krótko. Jak Państwo wiedzą, rozmowy offsetowe, które się toczyły i które zakończyły się bez zawarcia kontraktu, prowadzone były przez Ministerstwo Rozwoju, ale jest zupełnie oczywiste, że ten kontrakt, a zwłaszcza jego przedmiot, czyli pozyskanie helikopterów wielozadaniowych dla Wojska Polskiego, był, a i jako zadanie jest w najgłębszym interesie polskiej, polskiej armii, dlatego też sekundowaliśmy tym negocjacjom offsetowym dla naszych partnerów, zarówno wtedy, kiedy a w tym kontrakcie, w tych rozmowach brały udział jeszcze różne podmioty, jak i później, gdy tylko brał jeden podmiot, czyli Airbus Helicopter. Byli od początku w pełni świadomi, że aby doszło do zawarcia porozumienia, niezbędne jest, niezbędne jest przeprowadzenie negocjacji offsetowych i uzyskanie i dojście do porozumienia i zgoda na warunki offsetowe. Ta kwestia była wielokrotnie zarówno przez ministra rozwoju, jak i przeze mnie podkreślana we wszystkich kontaktach międzynarodowych. Offset zgodnie z, państw, z prawem państwa polskiego jest um, immanentnym elementem, częścią, częścią kontraktu i bez niego nie może on zostać ostatecznie, ostatecznie zawarty. Z mojego punktu widzenia, jako ministra obrony narodowej, ważne było, żeby ten offset przyniósł zarówno daleko idące pozytywne skutki dla samego przedmiotu, czyli produkcji w Polsce helikopterów, jak i dla rozwoju polskiego przemysłu lotniczego, przemysłu związanego z produkcją śmigłowców. W tym sensie byłem nim bardzo zainteresowany i dążyłem do tego, żeby warunki tego offsetu były jak najlepsze dla strony polskiej. I dlatego też z ubolewaniem przyjąłem stanowisko Airbus Helicopter, który odrzucił, nie spełnił polskich przedstawionych przez ministra rozwoju propozycji związanych z offsetem, a jak zostałem poinformowany, także w ostatniej fazie, a mimo przedłożenia warunków i kwestii, które różniły stanowisko polskie i stanowisko francuskie, nie przedstawił własnego, własnych propozycji. No, w ten sposób Ministerstwo Rozwoju musiało było było zmuszone do uznania, że rozmowy zostały zakończone. Chcę raz jeszcze podkreślić, że będziemy dążyli do jak najszybszego rozwiązania tego problemu z punktu widzenia potrzeb armii polskiej i polskiego przemysłu zbrojeniowego, dążąc do zawarcia umów, które pozwolą jak najszybciej wyposażyć polską armię w niezbędne helikoptery wielozadaniowe i sprawić, by polski przemysł mógł korzystać z nowych technologii. Chcę równocześnie zupełnie jednoznacznie podkreślić, że w żadnym wymiarze, w żadnym wymiarze ta obecna sytuacja nie odbije się negatywnie na polskich zdolnościach obronnych. Tak czy inaczej szybko będziemy dążyli do pozyskania helikopter, niezbędnej ilości helikopterów oraz zwłaszcza nie odbije się negatywnie na perspektywie przemysłowej i zatrudnieniowej w jakimkolwiek polskim zakładzie, a w szczególności w zakładach lotniczych w Łodzi. Wszystkie zobowiązania związane z zatrudnieniem w Łodzi zostaną zrealizowane bez względu na to, kto będzie naszym partnerem. Oczywiście możliwości uczestnictwa w, i y, y, partycypowania w rozwoju polskiego lotnictwa są otwarte dla wszystkich producentów nadal, także w nowej formule, która ostatecznie doprowadzi do pozyskania niezbędnej liczby helikopterów. Dziękuję bardzo.